Witamy w kolejnym odcinku programu Polska na Weekend.
Dzisiejszy odcinek bardzo wyjątkowy. Gościmy na pokładzie promu Polonia, pływającego w barwach Unity Line.
Zapraszamy w podróż do Skandynawii.
Prom Polonia, na którego pokładzie się znajdujemy, to nie tylko prom pasażerski, ale także prom towarowo-kolejowy. Poznajmy jego sekrety.
Panie Henryku, znajdujemy się w holu głównym.
Tak, tutaj pasażerowie stawiają pierwsze kroki po wejściu na nasz prom, kierując się do recepcji, skąd kierowani są do kabin i na pokład siódmy, na którym znajdują się nasze e, główne atrakcje przeznaczony dla pasażerów.
Mhm. Jakie to są atrakcje? Czego mogą się spodziewać e, pasażerowie promu Polonia?
Podczas podróży promem pasażer nasz może spędzić miło czas, delektując się filiżanką doskonałej kawy, kolorowym drinkiem. Może skorzystać z gry w kasynie promowym. Być może będzie miał szczęście i dopisze mu szczęście i wyjdzie podwójnie zadowolony z podróży.
Mhm.
Może również dokonać zakupów w naszym sklepie promowym, zaopatrując się w atrakcyjnych cenach w towary ekskluzywne. Może również ulec swoim rozkoszom kulinarnym, korzystając z, naszym, z naszych restauracji. Restauracji à la carte, restauracji samoobsługowej kafeterii i snack baru.
Mhm. A czy istnieją jakieś rejsy, które zapewniają pasażerom e, jakieś szczególne atrakcje?
Tak, e, organizowane są rejsy tematyczne e, z ukierunkowaniem na specjalnego klienta. Ostatnio był organizowany rejs e, pod tytułem Salsa, e, na którym goście głównie spędzali czas na tańczeniu salsy.
Jakich atrakcji mogą spodziewać się e, rodziny z e, dziećmi na promie?
Podczas podróży z, nasz, z najmłodszymi pasażerami mogą skorzystać ze specjalnego miejsca przeznaczonego do gier i zabaw, w którym znajdują się różnego rodzaju urządzenia i jest ono przystosowane do tego, aby dziecko nie zrobiło sobie krzywdy. Urządzenia zabawowe. Podczas rejsów w wysokim sezonie mamy na pokładzie animatorów.
Wszyscy znamy powiedzenie przez żołądek do serca. Czy tak też jest na promie Polonia? Sprawdźmy.
Znajdujemy się w restauracji promu Polonia. Naszym gościem jest szef kuchni, panie Rafale. Proszę powiedzieć, jak wygląda codzienne życie szefa kuchni na promie?
No, zaczyna się jak zwyczajnie, codziennie rano. Trzeba wstać, przyjść do pracy, sprawdzić produkcję, stan magazynów, jaki jest na statku, jak wygląda produkcja. No i potem dalej wszystkim kierować, mówić, co ma być.
Ciężko zarządza się zespołem?
Znaczy generalnie nie, nie jest ciężko, także tego mamy dość dużą, dużą, w paru miejscach wydajemy posiłki i to jest takie logistycznie troszeczkę do ogarnięcia.
Czym różni się praca szefa kuchni na morzu i na lądzie?
Najważniejsze. No nie wiem, na morzu, na lądzie jest jedna restauracja. My powiedzmy mamy restaurację, kafeterię, mesę załogową, mesę driverską, do tego jeszcze snack bar, także wydajemy posiłki na pięć różnych stanowisk.
Czy na promie jest jakieś specjalne menu?
Nie, nie ma specjalnego menu. Generalnie menu jest urozmaicone, takie powiedzmy śródziemnomorskie, mamy parę akcentów kuchni polskiej, e, dlatego że pasażerowie, którzy jadą z nami ze Szwecji, z Norwegii, przebywają troszeczkę czasu tam i jak wchodzą do nas na prom, to powiem szczerze, że nasza kuchnia polska cieszy się dużym powodzeniem i wzięciem, tak? Także tego. Kuchnia driverska jest dla driverów taka jedzenie domowe, załoga również jedzenie domowe, także tego. Restauracja, kuchnia międzynarodowa.
Czy zdarzyło się panu spełniać jakieś niecodzienne życzenie kulinarne klientów?
Znaczy jest u nas ciężko takie coś zrobić, także tego zimą nieraz zamawialiśmy jakieś świeże truskawki, ktoś sobie zażyczył, jakieś zaręczyny były, także tego, ewentualnie jakiś torcik na urodziny.
Nie wiem, czy wiecie, ale do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego prom Polonia był największym uniwersalnym promem na świecie. Znajdujemy się na pokładzie zewnętrznym promu Polonia. Proszę powiedzieć, jakie panują tu zasady bezpieczeństwa?
W przypadku ogłoszenia e, alarmu dotyczącego e, zaistnienia niebezpieczeństwa na promie, e, cała załoga, jak i pasażerowie są zobowiązani do przejścia e, do miejsc zbiórek, tak zwanych stacji zbornych, muster station, których jest cztery na naszym promie.
Mhm. Na promie znajdują się także szalupy ratunkowe.
Tak, są to środki służące do e, ewakuacji, środki ratunkowe.
Mhm. I w którym momencie je używamy i jak je używamy?
Po ogłoszeniu szalup ratunkowych używa się w przypadku ewakuacji z promu, po ogłoszeniu alarmu opuszczenia promu, opuszczenia statku.
Także widzieliśmy podczas spaceru, że są tratwy ratunkowe.
Tratwy ratunkowe są również jednym z typów środków ratunkowych wykorzystywanych do ewakuacji pasażerów podczas alarmu czy realnej sytuacji niebezpiecznej opuszczenia statku.
Chwilę spotkamy się z najważniejszą osobą na promie. Zapraszamy na rozmowę z panem kapitanem. Znajdujemy się w najbardziej strategicznym miejscu na promie. Jest z nami pan kapitan Grzegorz Szuta.
Witamy serdecznie na y, wspaniałym promie, który płynie z, ze Świnoujścia y, do Ystad. Y,
Panie kapitanie, jak wygląda codzienność w pracy na pana stanowisku?
y, no, zaczyna generalnie praca kapitana na promie w głównej mierze od, y, polega na manewrowaniu, to znaczy na wprowadzaniu promu do y, portu w Świnoujściu i w Ystad. Wszyscy kapitanowie, którzy pracują na promach, mają zwolnienia pilotowe, czyli mogą bez użycia pilota i bez użycia holowników wprowadzić prom do jednego portu i do drugiego.
Hmm? A,
Czyli, czyli no, cztery manewry wejściowe, Świnoujście, wejście, wyjście, Ystad, wejście, wyjście, plus do tego rutynowe prace jak na każdym, na każdym statku, to co do kapitana należy dbałość o, o bezpieczeństwo, nadzór nad wszystkim, odpowiedzialność.
mhm. A jak zaczęła się pana przygoda z tym zawodem?
Ojej, to było bardzo dawno temu, <laughs> bardzo, bardzo, bardzo dawno. E, to były troszeczkę inne czasy. Każdy marzył o tym, żeby wyjechać za granicę, poznać świat. No i miałem kolegów, którzy przede mną Rozpoczęli naukę w liceum morskim w Szczecinie i ja też zamarzyłem, żeby, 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 żeby pójść tą drogą, ale niestety moja mama powiedziała, że się nie godzi na liceum. Ja mówię, no to dobra, to i tak postanowiłem, że po liceum w Miastku postaram się dostać do Szkoły Morskiej w Szczecinie, do wyższej, do Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie i tak też uczyniłem. I się rozpoczęła praca od osiemdziesiątego ósmego roku na morzu, na statkach.
A czy mm, ma Pan jakieś ciekawe historie e, związane z rejsami, niekoniecznie na tej trasie?
Ja miałem normalne życie, zawsze coś tam ciekawego się wydarzy, ale tak, żeby opowiadać, to pewne historie są nie do opowiedzenia.
Mhm.
Nie ma takich. Praca na statku jest taka dosyć no, ciekawa, ale też i monotonna, tak? No, sami widzimy, tak? Woda dookoła i, i tylko historie, które są związane z pracą na statku, marynarze i, i tak dalej.
Mhm. A jeżeli chodzi o komfort podróżowania, to czy pory roku mają jakiś wpływ e, na komfort podróżowania dla pasażerów?
O, z pewnością, chociażby długość dnia, tak? Teraz już zbliża się jesień, zima, będzie krótszy, krótszy dzień. Co za tym idzie, taka mniej sympatyczna podróż, nie? Natomiast jeżeli chodzi o warunki pogodowe, to statystycznie wiadomo, że jesień, zima, najgorsze pogody. No a wiosna, lato, piękna pogoda, słoneczko świeci i można no, mile tutaj spędzić czas.
Mhm. A czy jest jakiś szczególny okres w roku, kiedy na przykład jest więcej sztormów niż zazwyczaj?
Czasami bywają sztormy nawet i latem, także przeżyłem parę sztormów latem. Nie ma, nie ma reguły, ale mówię, statystycznie więcej gorszych pogód jest jesienią i, i początek zimy.
Panie kapitanie, jak wygląda sterowanie takim promem?
No, lata doświadczeń, te rączki, <laughs> magiczne, magiczne przyciski. Znajdujemy się w głównym, w głównym miejscu. Jednostka centralna, mamy dwie śruby, e, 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 dwa radary, tak, e, mapa elektroniczna morska. To jest coś takiego jak mapa samochodowa, tylko że przeznaczona do, do pracy na, na morzu. E, Więc przed wyjściem w morze jest wyznaczona trasa i zgodnie z założeniem trzymamy się wyznaczonych kursów. To wszystko jest wcześniej przygotowane. Na statku oprócz mnie mam do pomocy kilku oficerów, którzy w czasie jazdy podróży morskiej nadzorują pracę, nawigują, także mając do dyspozycji użycie manetek, to są, to jest, to są nastawy silnika, tak zwane kamewy, ster koło sterowe, malutkie jak w Formule jeden, także możemy sobie tutaj zmieniać kurs i oficer prowadzi samodzielną wachtę, to znaczy ma do pomocy oficera. W czasie manewru wejściowych do portów i wyjściowych sterowanie jest przekazywane na skrzydło. Generalnie Polonia staje tylko lewą burtą w Ystad i w Świnoujściu. A i mamy do dyspozycji stery strumieniowe dziobowe, trzy stery strumieniowe dziobowe. Teraz one są akurat wyłączone, tak, ale w czasie manewrów włączamy je. Ster strumieniowy rufowy, tak, dwie płetwy steru i również te kamewy, tak. I kombinacja tych pokręteł i no, pokręteł i dźwigni powoduje to, że możemy płynąć statkiem do przodu, do tyłu, obracać się.
Po kilkugodzinnej podróży promem Polonia dotarliśmy do szwedzkiego miasta Ystad. Jest to średniowieczne miasteczko, które urzeka nas swoim klimatem. Są tu kolorowe domki, brukowane ulice oraz domy z muru pruskiego. Zapraszamy do wspólnej wycieczki. Dla miłośników kryminałów miasto Ystad to miejsce akcji dla serii książek o inspektorze Wallanderze.
Kończymy naszą wycieczkę po urokliwych uliczkach portowego miasta Ystad. Czas wracać na prom. Do zobaczenia.